Za dużo nóg masz, kurwa, cztery nogi?
Jak cztery, dwie mam nogi.
Chyba kurwa jednak kurwa cztery, skoro dwóch ci nie szkoda. Nazwisko.
Jak nie szkoda, szkoda. Miauczyński.
To po jaki chuj je się kładziesz na szynach? Imię.
Ja ich się nie kładłem, chciałem nie. Adaś, Adam.
Jak się ich nie kładłeś, a leżałeś, to kurwa znaczy, żeś ty kurwa w ogóle stracił kontrolę nad swoim życiem, kurwa.
Przecież kontroluję wszystko.
Lat.
33. 7 lat już nie piłem, prawie jeden anioł mnie powstrzymał.
A kto ci znów kazał pić?
I był potem drugi anioł, że już możesz. Powiedziałeś mi, że mogę.
Na pewno to nie byłem ja, tylko jakiś przebieraniec pierdolony. Ja jestem stróż, anioł straż, 33 lata służby bez spania i nie mogłem nigdy powiedzieć, że możesz.